Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Dzisiejszy filmik, tak sobie pomyślałam, że kiedyś, jak byłam młodsza, to korzystałam z takiego portalu społecznościowego, z którego część z Was na pewno korzysta dalej, jest to Lubimy Czytać. Około 2 lata temu ja się już przeniosłam całkowicie na Goodreadsa, w ogóle nie korzystam z Lubimy Czytać, natomiast tam jest taka moja historia czytelnicza i często na przykład w ulubionych książkach albo w tym, co chcę przeczytać, dalej coś tam jest. I pomyślałam sobie, że dzisiaj sobie przejrzymy moje ulubione książki, które mam na Lubimy Czytać i jakoś się będę do tego stosunkować. Taki po prostu luźny filmik. Zobaczymy, co mnie ukształtowało jako czytelnika, bo często to są książki nawet jakieś ulubione sprzed 10 lat, albo nie wiem, sprzed 12 lat. Nie wiem, ile czasu ja miałam Lubimy Czytać, ale no rozumiecie, są bardzo stare, więc pomyślałam, że sobie przejrzymy ulubione i to będzie jeden filmik, a później myślę, że dzisiaj jeszcze zdążę nagrać drugi, w którym zobaczymy moje chcę przeczytać. Czy dalej tam się znajdują jakieś, których nie przeczytałam, czy znajdują się takie, których już nie mam zamiaru czytać i tak dalej, i tak dalej. No, rozumiecie, o co chodzi. Ja Was zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Spodoba? <laughs> To chyba się mówi na końcu. No nieważne, intro. Dobra, no to ja włączyłam nagrywanie ekranu i teraz zrobimy takiego switcha z dół góra i moja buzia jest mniejsza, a to, co powinno Was najbardziej interesować, jest większe. Mamy główny pulpit, Lubimy Czytać. I wchodzimy sobie w moje konto, pewnie to będzie gdzieś tu. No, fajnie byłoby, gdyby się pokazało. Okej. I oczywiście nie ma tu ulubionych. O, ulubieni są. To chyba tutaj. A to są ulubieni autorzy. Rick Riordan. Ej, ja nie umiem już w tą... No czemu tego tu nie ma na biblioteczce? Powinno być. Okaże się, że usunęli tą półkę i się nigdy nie dowiemy, co było moimi ulubionymi. O, są ulubione. 31 ulubionych książek. Wydaje mi się, że tam będą Harry Pottery, więc jakby... O, okej. Okej. O kurczę, czekajcie chwilę. Cięcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Dobra. I tutaj mamy pulpit. I myślę, że zaczniemy od góry, no bo to jest jakby najbardziej logiczne. Tak, i znajduje się na pierwszym <laughs> miejscu Posłaniec Markusa Zusaka. Ja o tej książce mówiłam w jednym z moich ostatnich filmików. Chyba książki dobre na początek. Ta książka, jak ja ją przeczytałam, bardzo mi się podobała, więc jakby nie dziwię się, że tutaj jest. Dalej bym ją polecała, bo dalej została ze mną takim bardzo dobrym doświadczeniem, że tak się wyrażę. Więc tutaj jakby się w 100% zgadzam ze starą mną. Niżej mamy Niebo jest wszędzie, Jandy Nelson. To jest autorka trochę bardziej znanej książki Słońce.
Ojejku, czekajcie, zapomniałam w tej chwili, zaraz sobie przypomnę. Dobra, nie przypomnę sobie, ale wkleję wam... Nie wkleję wam, bo się pojawia tutaj ekran. Słońce o bliźniakach takiej. I tam jest też... Jejku, jejku, ona też jest bardzo fajna i ona miała wznowienie z 2 lata temu, dlatego było o niej dosyć głośno. Nie, ja to muszę wygooglować. Kurczę, czekajcie chwilę. Dobra, w sumie wygoogluję na pulpicie, który się nagrywa jakby. Zrobimy to szybko. Tak, Oddam Ci słońce. Już mi się przypomniało, znaczy przypomniało mi się, <laughs> zobaczyłam po prostu. Tak, i ogólnie Oddam Ci słońce jest właśnie taką bardziej hypowaną książką. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to ja pamiętam, jak czytałam bardzo dawno temu Niebo jest wszędzie i teraz wspominając również Oddam Ci słońce, które czytałam później i które też mi się bardzo podobało, jednak Niebo jest wszędzie było dla mnie lepsze. To jest historia ogólnie o takiej dziewczynie, której umiera mama. I ta książka jest po prostu o tym, jak ona sobie radzi, sorki, której umiera siostra. I to jest historia o tym, jak ona sobie radzi z tą żałobą. Powiedziałam mama, dlatego że mama ją zostawiła, jak była młodsza. To też jest na początku książki, tak mi się wydaje, więc to nie jest duży spoiler. Zresztą to nie jest w ogóle spoiler, bo nie mieszka z tą mamą, więc wiadomo, że zadajemy sobie pytanie, gdzie ona jest. I ogólnie o tym jest książka. Ona jest taka bardzo lekka w ciężkim temacie, więc też ją bardzo polecam. Dalej mamy Kamienie na szaniec ogólnie, to jest dosyć śmieszne w sumie. W sensie, nie wiem, czy bym dała teraz Kamienie na szaniec do ulubionych lektur. No ważna lektura jakby, spoko, ale na pewno gdzieś tam mnie wzruszyła, ale jakoś tak ze mną nie została tak teraz. Okej, i mamy Cassandrę Clare i Mechaniczną Księżniczkę, czyli trzeci tom Diabelskich Maszyn. Ja tą książkę czytałam jakoś w około premiery, niedługo po, tak mi się wydaje, i bardzo na nią czekałam. I w momencie, kiedy ją kupiłam sobie, to przeczytałam ją w jeden wieczór. I to było najgorsze, co może zrobić czytelnik, bo ta książka wcale nie ma 100 stron. Rozumiecie, o co chodzi? Czeka człowiek na książkę. Czeka na nią nie wiadomo ile czasu i wreszcie w premierze ją czyta i nie zajmuje mu to, wiecie, ma zero przyjemności z tego, bo on to czyta w 5 godzin i ma przeczytaną książkę, dlatego że tak strasznie się na nią nastawił. Dalej ją miło wspominam. Wydaje mi się, że gdybym ją czytała dzisiaj, to nie oceniłabym jej tak wysoko, ale oczywiście ja planuję reread tej serii, więc zobaczymy. Ale wtedy, jak ja czekałam na tę premierę, słuchajcie, ja tak płakałam przy tej książce. Pamiętam, no byłam troszeczkę młodsza. Zresztą sobie możecie zobaczyć, kiedy wychodziła w Polsce ta książka, to okaże się, że chyba dużo młodsza. Ale no, rozumiem, dlaczego ona się tu znalazła. I tak, i niżej mamy Wystrzałową maturzystkę, czyli drugą część takiej serii. I tu widzicie autorkę Gaja Kołodziej. To też była książka, która Bardzo mocno gdzieś tam mną wstrząsnęła, dlatego że ja się zdziwiłam, bo się nie spodziewałam tego, że ona mi się tak spodoba. To jest akurat druga część. Pierwsza część to jest Wystrzałowa licealistka i to jest ogólnie polska książka, którą bardzo polecam, tylko w tej chwili widziałam, że się raczej jej nigdzie nie dostanie, jak coś to w bibliotekach. O dziewczynie, która zostaje ściągnięta w liceum do takiej tajnej agencji rządowej, coś takiego. W sumie o tym. I ona tam zostaje chyba agentką numer 12 w takim specjalnym budynku i ona dostaje za to pieniądze w ogóle, no życie marzenie, no jakby zaczyna zarabiać właśnie w wieku licealnym, przy czym jest to praca bardzo niebezpieczna i ogólnie o tym jest książka, o tym, jak ona sobie radzi z tym życiem normalnym, będąc jednocześnie podwójną agentką. Natomiast bardzo polecam tą książkę. W sensie ja teraz dalej po czasie mam od razu ochotę na jej reread. Wydaje mi się, że pewnie inaczej bym teraz ją postrzegała, chociaż nie jestem w stanie sobie wyobrazić, żeby ona mi się nie podobała po raz drugi, bo naprawdę ja ją, ojejku, przypomniało mi się, Jezu, jesteśmy z moimi ulubionymi książkami ogólnie. To, że one były moimi ulubionymi książkami 10 lat temu, czy 5 lat temu, czy 15 lat temu, to nie znaczy, że ja mniej przestanę miło je wspominać. Wiecie, o co chodzi. I ta książka naprawdę powinno być o niej bardziej głośno. Powinno być o niej głośniej po prostu, bardziej głośno. Powinno być o niej głośniej, dlatego że była fajna, naprawdę. I bardzo ją polecam właśnie dziewczynom gdzieś tam, przybliżę Wam może trochę ekran, o. Polecam ją gdzieś tam dziewczynom, które są w wieku takim około gimnazjum, liceum, nie ma już gimnazjum, no to późna podstawówka, liceum. Bardzo fajna książka i wiem, że też ją polecałam moim znajomym i też coś tam czytali. Okej, dalej ja to ogólnie przesunę, bo mamy samego Ricka Riordana, Znak Ateny, Syn Neptuna, Zagubiony Heros i powinny być tu gdzieś też niżej się pewnie znaleźć kolejne dwie części. A nie, bo to są ostatnie trzy. Okej. Tu są pierwsze trzy części olimpijskich Herosów i widzę, że nie mam dwóch ostatnich. No okej, może mi się mniej zaczęła podobać ta seria, rozumiem. Nie będę tego komentować. Kolejna seria po Percym Jacksonie, Ricka Riordana, raczej w okresie, w którym to czytałam, a czytałam to jak wychodziło i pamiętam, że dostałam w boksie pierwsze trzy części na święta, to wszystkie książki Ricka Riordana lądowały w moich ulubionych. Okej, i niżej mamy taką serię, ja ją pamiętam, ale okej, i są wszystkie części, cztery jakby. Konszachty ze smokami to jest pierwsza część. I to są książki, jak widzicie, z cyklu Kroniki Zaczarowanego Lasu Patrycji Wrede, chyba tak to się czyta, nie wiem.
Nie mam pojęcia. W każdym bądź razie to jest bardzo dawno dodana książka do mnie przez ulubionych. Do ulubionych. Ja już nie pamiętam, o czym ona nawet jest. Pamiętam tylko, że pierwszą część, że to było o smokach, które mają swoje księżniczki i przetrzymują te księżniczki. To była taka 100% bajka. Taka seria około dziecięca po prostu. Taka fantastyka dziecięca, coś takiego. Ja mam też miłe wspomnienia z tą książką i planuję ogólnie jej readit na kanał, jako seria z dzieciństwa. Ale kompletnie już nie pamiętam, o czym była i pamiętam tylko, że jak ją czytałam, chyba to była pierwsza część, to byłam chora i jak jest ta maść Wikt, taka maść ziołowa, jak ona się nazywa. W każdym razie posmarowałam sobie nią całe zatoki i wszystko mi leciało z nosa. Jakie mam wspomnienia związane z tą książką i nic więcej nie pamiętam, więc, ale ogólnie to pamiętam, że byłam też, bardzo mi się podobała ta książka. I niżej mamy Dzikie Kury, o których jest vlog, więc nie będę tu za dużo mówić. I mamy pierwszą i piątą część, nie wiem, gdzie się podziały trzy w środku. I niżej Świat według psa, książka, którą Doroty Sumińskiej, książka, którą dostałam na urodziny. I to jest książka z perspektywy psa pisana. Myślę, że teraz, jakbym ją przeczytała, to uważałabym ją za infantylną, bo jednak to jest dziwne czytać książkę z perspektywy psa, jakby w pierwszej osobie. Ale wtedy naprawdę mi się bardzo podobała i pamiętam, że jeszcze chodziłam na lekcję skrzypiec i dałam tą książkę mojemu panu, który mnie uczył grać na skrzypcach, bo on był team psy też, tak jak ja, i miał swojego psa i powiedział, że o, dam to żonie, żeby przeczytała, ale ja wiem, że on też ją czytał, <laughs> więc jakby tak pożyczałam jeszcze tą książkę. Oj, to było bardzo dawno temu, gdzieś w podstawówce, w gimnazjum. Tak, to była pierwsza klasa gimnazjum, pamiętam, bo pamiętam moment, w którym ją dostałam na urodziny od koleżanki. A nawet niżej mam datę w ogóle, kiedy przeczytałam, 2012. Który mamy? To 10 lat temu w ogóle. No mało już z tej książki pamiętam, ale pamiętam, że... Ej, dokładnie nie, myślałam, że to jest 03.11, a to jest 11.03. To nieważne, myślę, bo jakby to był 03.11, to praktycznie byłoby równo 10 lat. Okej, nieważne. W każdym bądź razie pamiętam tą książkę bardzo dobrze. Znaczy w sensie nie pamiętam jej bardzo dobrze, sorry, zagubiłam się, ale pamiętam, co chciałam powiedzieć, że pamiętam, to to, że bardzo mnie wzruszyła w jednym momencie, taki był wzruszający moment i akurat ten moment pamiętam. No nie będę Wam spoilerować, bo może chcecie przeczytać. Bardzo taka uwrażliwiająca, myślę, że książka. Natomiast po 10 latach to już umówmy się, ciężko jest coś powiedzieć na temat tego, co się czytało. Książkę tą posiadam, więc ogólnie może kiedyś się zdecyduję przeczytać.
I <laughs> niżej mamy też Ricka Riordana. I też dwie części. Ja podejrzewam, że one są rozbite po prostu, te książki. Tak jak czytałam, więc reszta będzie niżej. To wtedy je sobie pominiemy. Jakby też nie ma co tu mówić. To jest trzecia i piąta część Percy'ego Jacksona. Ja też Percy'ego Jacksona w 2021 roku rereadowałam całego, więc o tym wydaje mi się, że też mówię na kanale. Na pewno o piątej części. Albo nie, bo pierwsze trzy ja czytałam, pierwsze cztery ja czytałam, jak jeszcze nie było kanału. Nieważne, w każdym bądź razie no, seria, która zawsze ze mną zostanie, tak samo jak niżej jest Harry Potter. Harry Potter, o którym będzie filmik na kanale, nie wiem, czy już się pokazał, nie wiem, co będzie pierwsze. Nie wiem, czy w ogóle zmontuję ten filmik, bo tak jestem niepewna trochę. Ale Harry Potter i tu mamy wszystkie części będą, bo jest piąta, trzecia, szósta i idziemy na następną stronę. Tak, i są wszystkie. Mhm. Druga, pierwsza, siódma i czwarta. Oczywiście nie po kolei. Harry Potter, który gdzieś tam w jakiś sposób był pierwszą książką, przy której zerwałam nockę w podstawówce, więc zawsze, zawsze się będę zgadzać z opinią, że jest to jeden z moich ulubieńców. I Harry Potter, którego teraz readuję też podwójnie nawet bym powiedziała, bo słucham jednocześnie w audiobooku w oryginale i czytam po polsku. Nieważne, jakby nie oceniajcie. <laughs> Wszystko jest, co sprawia Wam przyjemność, jest dobre, tylko pamiętajcie też o obowiązkach. To jest też ważne. <laughs> Okej, w każdym bądź razie, no jakby tu nie ma co mówić. Kocham Harry'ego dalej. No i jak już wspominałam, że Rick Riordan będzie rozwalony, no to tu mamy pierwszą część Percy'ego Jacksona. Niżej mamy Wystrzałową licealistkę, o której już mówiłam przy okazji mówienia o drugiej części, również jest z moich ulubionych. I tutaj i wciąż ją kocham Nicholasa Sparksa. To jest ciekawe dosyć. Huh. Ale widzę, że jest 9 na 10 i ulubione, czyli coś mi jednak nie pasowało. Ja pamiętam tą książkę. Pamiętam, jak ją czytałam. To było gdzieś na wakacjach. I pamiętam, jak ją skończyłam i jak ona się przeraźliwie smutno kończyła. To jeszcze był taki czas, w którym rzeczywiście ja czytałam tego typu literaturę, ale po przeczytaniu w 2021 roku teraz Anioła Stróża Nicholasa Sparksa, ja... Oj, przepraszam, coś mi przeskoczyło. Ja się troszeczkę zraziłam, bo bardzo mi się nie podobał Anioł Stróż i już go nie czytam w ogóle na razie. Zobaczymy. Ja mam na półce od 10 lat pamiętnik z nadzieją, że kiedyś go przeczytam, a i wciąż ją kocham, wydaje mi się, że sprzedałam. Więc tyle na temat ulubionych książek, natomiast na pewno bardzo dobrze pamiętam tą książkę. Teraz jak sobie myślę, pamiętam, o czym była, o czym był, kim był główny bohater, kim była główna bohaterka i w jakiej sytuacji życiowej on się znajdował. Więc jak sobie teraz wspominam tą książkę, to bardzo dobrze ją pamiętam, a minęło bardzo dużo czasu, odkąd ją czytałam, więc myślę, że to jest też kwestia dobrej książki, jeżeli się dobrze pamięta fabułę.
Więc jak najbardziej, czy się zgadzam, czy nie zgadzam. Ciężko mi stwierdzić, bo już emocjonalnie się nie czuję do niej tak przywiązana, natomiast bardzo dobrze pamiętam fabułę, więc to oceniam na plus. I niżej mamy Dziewczyny z Hex Hall i część drugą. Jest też część pierwsza i jest część trzecia, która nie jest wydana w Polsce. No tutaj nie mogę powiedzieć, że nie jestem emocjonalnie związana z tą książką, dlatego że ja uważam, że w dalszym ciągu, bo teraz robiłam reread w oryginale, w sensie nie skończyłam jej, zaczęłam ją czytać w oryginale jakoś we wrześniu, tak żeby sobie odświeżyć i jej nie skończyłam. Ale nie skończyłam dlatego, że nie chciałam, tylko po prostu uważam, że reready to wiecie, tak można odłożyć na bok sobie, jeżeli ma się książki jakieś do czytania. I ja dalej bardzo mocno jestem emocjonalnie związana z tą książką i uważam, że jest ona jedną z lepszych książek takich z fantastyki młodzieżowo, takiej... Kurczę, nie wiem jak to nazwać. Z takiej... Bo to ogólnie to jest historia o dziewczynie, Sofii, która jest wiedźmą i się dostaje do takiej szkoły, w której są właśnie wiedźmy, chyba elfy, czy tam wróżki to się nazywa, i zmiennokształtni. I oni się tam uczą w tej szkole. Natomiast jest też oczywiście druga strona medalu, ale w pierwszej części jeszcze tego tak, no to jest po prostu o tym. Ona trafia do tej szkoły i tam w tej szkole dzieją się różne przygody i tak dalej. Tutaj ta książka się broniła bardzo dobrze humorem, bo ta główna bohaterka, oczywiście książka jest w pierwszej osobie, typowo dla tych typowych książek takich młodzieżowych około. Ona się broniła humorem, dlatego że ta Sophie była bardzo taki, miała cięty humor. Dalej bardzo, bardzo dobrze wspominam i pierwszą, i drugą część. Ja jestem ślepa, przepraszam, że tak przybliżam ekran, więc no, jest okej. I niżej mamy ósmy tom Jeżycjady, czyli Pulpecję Małgorzaty Musierowicz. Ja czytałam bardzo dużo książek z Jeżycjady, nie wszystkie, ale większość. I rzeczywiście Pulpecja była jedną z moich ulubionych części. Tutaj nie ma co mówić za bardzo, bo to jest któraś tam część. Opowiada o Patrycji, to jest... Czekajcie, jakby to powiedzieć, bo ja już pozapominałam tam osoby. To jest jedna z tych córek, tych Borejków. I tyle właściwie, to jest książka obyczajowa. Teraz wiem, dlaczego mi się podobała, natomiast nie powiedziałabym, że dalej jest moją ulubioną. Chociaż planowałam reread Jeżycjady, ale jak zobaczyłam, ile jest w tej chwili tomów, ja jakby mam wszystkie tomy w domu, bo my zbieramy.
Jest chyba teraz 22 tomy już i pani Małgorzata Musierowicz <laughs> ciągle pisze, więc... Przy czym te tomy nie są grube, więc się dosyć spoko czyta, ale jakbym sobie pomyślała, że mam 22 tomy przeczytać, myślę o przeczytaniu tych tomów, których jeszcze nie czytałam, ale to z kolei trochę mnie ogranicza w czasie, bo ja niekoniecznie pamiętam, co się dalej działo. Jeszcze te czasy 8 tomu Pulpecji i tak około tego to wiem, co się dzieje, ale już te takie tomy od 16+ to ciężko. Zobaczymy, zobaczymy. Natomiast rozumiem dlaczego, ale no cóż. Nie powiedziałabym, że dalej jestem tak, wiecie, związana z tą książką. I dalej mamy Psi Rok, 12 miesięcy, 4 psy i ja. Mam tą książkę chyba w domu, o ile jej nie sprzedałam. Nie pamiętam jej w ogóle. Tak teraz próbuję sobie przypomnieć, ale wiecie co, powiem Wam, że jak tamten Psi Rok czytałam 10 lat temu, to tu musi być przynajmniej 14. No dobra, może 12, bo wtedy lata mniej się wolniej leciały. Więc 12 lat temu powiedzmy, więc jakby zero pamięci o tym, o czym jest ta książka, ale wiem, że mi się podobała. Natomiast jakby nie czuję przywiązania, bo kompletnie nic nie pamiętam z niej. Nawet nie jestem w stanie Wam zakreślić fabuły, nic. Z jakiego to jest w ogóle wydawnictwa? Nie widzę. Okej, nieważne. I niżej mamy Dziewczyny z Hex Hall, tom pierwszy i chyba na tym jest w ogóle koniec. I mówiłam Wam już o Dziewczynach z Hex Hall, więc na tym jakby to były moje ulubione książki. Okej, nie, jestem zaskoczona, bo niektórych nie pamiętałam, żeby się przewijały, na przykład I wciąż ją kocham. Absolutnie nie pamiętałam, czy też Pulpecja. Ten Psi Rok też nie pamiętałam, żebym dawała do ulubionych. A niektóre jakby dalej uważam, że zasługują, znaczy wszystkie zasługują na to miejsce, umówmy się, dlatego że książki, które gdzieś tam nam się bardzo podobały, wtedy, kiedy nam się bardzo podobały, no to nam się bardzo podobały, a to, że teraz już ich nie pamiętam, no to nie ma żadnego znaczenia, tak? Ja nie będę teraz stała na Lubimy Czytać i usuwała książki z ulubionych, które wiecie, nie pamiętam, bo to nie ma żadnego sensu. Natomiast było to ciekawe doświadczenie. Okej, jakby jestem zadowolona, bo też wcześniej na to nie patrzyłam specjalnie, żebyście mieli taką, wiecie, relację na żywo. Dlatego mam nadzieję, że no wyszło to w miarę naturalnie i że po prostu też może czytaliście któreś z tych książek. Nie mówię o Harrym Potterze, bo to pewnie większość ludzi czytała, ale te mniej znane. Jeżeli czytaliście, to możecie mi napisać w komentarzu, co sądzicie o tych książkach. A jeżeli nie, no to może którąś Was zainteresowałam. Ja oczywiście zapraszam do oglądania reszty moich filmów. Zapraszam na mojego Instagrama, Goodreadsa. Linki znajdziecie w opisie i życzę Wam miłego dnia. Hej!